Formularze umów. Formularze umów o pracę, jak i cywilnoprawnych oferują możliwość uzupełnienia wielu pól, począwszy od danych pracownika, przez stanowisko, plan pracy, czy system wynagrodzeń. Oprócz podania informacji ogólnych możliwe jest także podanie bardziej szczegółowych danych indywidualnych dla pracownika. Można określić ustawienia związane z ZUS czy PPK, podatkiem, miejscem wykonywania pracy, czy też rachunkiem lub rachunkami, na które będą przelewane wynagrodzenia. Bardzo wygodną opcją jest możliwość przygotowania i wydrukowania treści umowy. Można skorzystać z wbudowanych wzorców treści lub własnych, dostosowanych do potrzeb firmy. Każdą wybraną treść można dodatkowo zindywidualizować pod konkretnego pracownika. Po zapisaniu umowy program od razu proponuje wystawienie deklaracji ZUA. Przypomnienie to można także odłożyć na później. Będzie ono widoczne w module działania.